Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Maniak, witam was w kolejnym filmiku z Far Cry trzy. Dzisiaj dosłownie minutowy filmik. Pokażę wam, jak zdobyć osiągnięcie tak wys... Mm... Boże, jak on się nazywało, ale ogólnie chodzi o to, że macie zdobyć, e, to jest osiągnięcie Uplay, achievement, skocz, znaczy nie, dokonaj swobodnego spadania z odległości stu metrów. Czyli musicie znaleźć tak wysoki punkt, macie go tutaj na mapie, macie koordynaty. Tu jest obok Gastown, więc to będzie łatwo zapamiętać dla was. Miejsce wam pokażę. I chodzi o to, żebyście skoczyli z tak wysokiego punktu, żebyście spadali swobodnie, bez spadochronu ani stroju do latania przez e, jakby odległość stu metrów do ziemi. No wiadomo, nie do ziemi, tylko do wody. Nikt będzie skakał na twarz ze stu metrów. E, no, ale właśnie to jest, to jest pokazane, pokazuję wam, gdzie możecie sobie to ukończyć, to wyzwanie. Jutro filmik się ukaże z podsumowaniem roku dwa tysiące dwunastego, więc oczekujcie. Ja oczywiście achievementu nie dostałem, bo już go zdobyłem wcześniej, ale pokazuję wam, że tutaj można skakać nawet na taką płytką wodę. I d-, tylko w tym momencie. Dalej jak skoczycie, to już wam raczej nie zaliczy, bo jest zbyt niestety yy, nisko. Cóż, to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie.